Cześć dzieciaki i książka maniaki! Teraz czas na dobranockę, żeby przespać całą nockę. Zapraszamy!
Drogie dzieci, na dzisiejszy wieczór razem z tą oto królewną przygotowaliśmy dla Was baśń według braci Grimm pod tytułem Król Drozdek i królewna Kapryska. Zaczynamy! Królewna była piękna jak majowy poranek, ale tak dumna i kapryśna, że stary król miał z nią niemało kłopotu. Wielu było królewiczów, którzy pragnęli wziąć ją za żonę, ale ona żadnego nie chciała. W każdym zawsze znalazła jakąś wadę, dlatego nazywano ją Kapryską. Pewnego razu król ojciec wyprawił na zamku wielki bal i sprosił mnóstwo królewiczów, książąt, hrabiów i rycerzy ze swego królestwa i ze zamórz. Ustawił ich rzędem, aby królewna mogła jednego z nich wybrać sobie na męża. Ale królewna, jak zwykle, w każdym znalazła jakąś przywarę. Ten jest gruby jak antałek od piwa, ten suchy jak badyl, tamten ma oczy jak szparki, ów ma nos jak kartofel, ten wysoki i chudy, jakby kij połknął. Szydziła z każdego królewna, ale najbardziej zadrwiła sobie królewna Kapryska z jednego dobrego i miłego króla, który stał pierwszy w rzędzie i wpatrywał się w królewnę jak w obrazek. Miał on bródkę, która może trochę czyniła go podobnym do drozda. Ależ to drozdek na gałązce, a nie król! <laughs> Rzekła Kapryska i roześmiała się na całą salę. I odtąd nie nazywała już dobrego króla inaczej jak Drozdek! Oburzyło to starego króla ojca. Postanowił ukarać hardą królewnę i wydać ją za pierwszego lepszego grajka, który zjawi się na podwórzu zamkowym. Nazajutrz pod oknem królewny rozległy się piskliwe dźwięki muzyki. Na dziedzińcu zamkowym stał wędrowny grajek i grał na piszczałce. Król kazał sprowadzić biedaka na pałacowe pokoje. Dał mu parę groszy i powiedział: Jeśli podoba ci się moja córka, weź ją sobie za żonę. Grajek zgodził się. Zawołano księdza i mimo łez Kapryski odbył się ślub i młoda para poszła w świat.
Szli, szli długo, aż Kapryskę rozbolały nóżki. Przechodzili przez wielki, gęsty las. Czyj to las? Zapytała Kapryska. To króla Drozdka, odpowiedział Grajek. Szli, szli dalej. Przechodzili przez pomarańczowe gaje i milami ciągnące się winnice. Czyje to winnice i gaje? Nigdy jeszcze takich pięknych nie widziałam, spytała zachwycona Kapryska. To króla Drozdka, odrzekł mąż. Zaszli do pięknego, bogatego miasta, pełnego wspaniałych pałaców i ogrodów. A to miasto czyje? Otwierała szeroko oczy Kapryska. To wszystko króla Drozdka, odpowiedział Grajek. Aż wyszli za miasto i ujrzeli małą drewnianą chatynkę. A ta chatynka czyja? Może tu wiedźma jaka mieszka? Spytała Kapryska. Ta chata jest moja, tutaj będziemy mieszkali. I odtąd zamieszkała królewna Kapryska z mężem swoim Grajkiem w ubogiej chatce. On chodził od podwórza do podwórza i doł w piszczałeczkę, a ona musiała sama sprzątać, prać i gotować. A że coraz większa bieda zaglądała do nich, musiała pani Grajkowa dopomóc mężowi i zacząć zarabiać na chleb. Nauczyła się wyplatać koszyki z wikliny, które miała zanieść na targ i sprzedać. Lecz przy tej pracy tak bardzo raniła sobie cieniutkie i delikatne paluszki, że wzięła się do przędzenia lnu. Ale i tego nie wytrzymały wypieszczone jej rączki. Nie potrafisz pracować, moja miła, rzekł jej mąż. Wyszukam ci odpowiedniejsze dla ciebie zajęcie. Na zamku królewskim poszukują pomywaczki. Będziesz pracowała od rana do wieczora w kuchni zamkowej i za to cię tam wyżywią. Poszła Kapryska na zamek. Szorowała garnki, wylewała pomyje, nosiła wielki płócienny fartuch przepasany sznurem, na którym miała zawieszone kamienne garnuszki. Do tych garnuszków wlewała resztki z obiadu i wieczorem dzieliła się nimi z mężem. Pewnego dnia na zamku miało się odbyć wesele najstarszego królewicza. Zjechało się mnóstwo pięknych pań i panów w złocie i aksamitach. Zapalono tysiące świateł, przygrywała wesoła muzyka i na srebrnych i złotych półmiskach roznoszono dla gości najwymyślniejsze potrawy. Kapryska chciała sobie przypomnieć, jak to kiedyś na dworze jej ojca króla bywało. Stanęła w tłumie ciekawskich we drzwiach sali balowej i ze łzami w oczach patrzyła na te wszystkie świetności, których przez własne kaprysy musiała się wyrzec.
Nagle na sali ukazał się królewicz. Ujrzawszy stojącą w drzwiach prześliczną kapryskę, wziął ją za rękę i chciał z nią choćby raz przetańczyć. Biedna pomywaczka bardzo się spłoszyła i przeraziła. Z wielkiego przerażenia i zmieszania zaczęła szarpać na sobie sznur, którym była przepasana. Garnuszki bęc rozbiły się na drobne kawałki i na lśniącą posadzkę sali balowej wylały się resztki jedzenia. Goście wybuchnęli śmiechem. Ha, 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 ha! Posypały się drwinki i złośliwe żarciki w stronę biednej, czerwonej ze wstydu pomywaczki. Co za wstyd! Co za hańba! Zrozpaczona kapryska najchętniej zapadłaby się pod ziemię. Rzuciła się ku drzwiom i zaczęła zbiegać z pałacowych schodów. Tymczasem na schodach ktoś ją dopędził. Kapryska obejrzała się i jakież było jej zdumienie, gdy ujrzała przed sobą króla Drozdka. Stój, nie uciekaj, miła Kaprysko, powiedział łagodnie dobry król. Czy wiesz, moja droga, że ja i twój mąż, wędrowny grajek, to jedna osoba? Byłaś i zawsze jesteś piękna, jak majowy poranek, tylko pyszna i kapryśna. Chciałem cię za to ukarać. Kapryska zalała się łzami. <laughs> Byłam niesprawiedliwa i głupia. Nie warta jestem tego, żeby być twoją żoną. Kaprysko, śliczna Kaprysko, złe czasy minęły. Odbyłaś swoją karę i wycierpiałaś dosyć trudów. Teraz czeka nas szczęśliwe życie. Niebawem zjawiły się służebne i ubrały kapryskę w żółtą atłasową szatę przetykaną diamentami. Rozpuściły jej długie złote włosy i na głowę włożyły diamentową koronę. Przyszedł również stary król ojciec z całą świtą, życząc królowi Drozdkowi i królewnie Kaprysce dużo, dużo szczęścia. I teraz dopiero zaczęła się prawdziwa uczta weselna.
To już koniec, drogie dzieci, bo na niebie księżyc świeci. Książnicowe dobranocki wrócą do was innej nocki.